Dziś opowiem, jak robić content marketing przez godzinę dziennie i podzielę się narzędziami, z których korzystam. One mi bardzo to ułatwiają. I ten temat zainspirowany jest moją rozmową na ostatnim spotkaniu networkingowym z kilkoma osobami. Zresztą potem podczas prezentacji osoby, która tam miała swoją prelekcję, prelekcję, też padło takie pytanie, ile godzin wam zajmuje tworzenie kontentu. No i odpowiedzi z sali padały takie dwie, trzy, czasami nawet cztery godziny dziennie. I pomyślałem sobie tak, no rzeczywiście w tym momencie rozumiem, dlaczego tak wiele osób to powstrzymuje i jak to jest trudne wcisnąć w swój kalendarz kilka godzin, kiedy ktoś mówi wam, musicie tworzyć content w internecie, bo dzięki temu wasz biznes się rozwinie, albo dzięki temu pozyskacie klientów, albo po prostu musicie tworzyć, bo, bo dzisiaj wszyscy muszą tworzyć, więc oczywiście nie wszyscy muszą tworzyć, natomiast ja mam, kieruję się takimi dwiema zasadami, to jest, to są jakby moje latarnie morskie. Jedna, że to, co robię, musi być dla mnie proste. Chodzi o to, żebym mógł robić to codziennie, a będę mógł robić to codziennie tylko wtedy, kiedy to mnie nie będzie w jakiś sposób męczyło, bo jeżeli będzie męczące, no to nawet jak się zatnę i podejmę decyzję, będę to robił tydzień, dwa czy trzy, to po jakimś czasie mi się odechce. To trochę jak z dietą. Jak jesteśmy głodni, to ile czasu wytrzymamy w tej diecie? No więc żeby takiego efektu tutaj nie było, to postanowiłem sobie dwie rzeczy, że po pierwsze tworzenie treści i publikowanie powinno być bardzo proste, w sensie takim operacyjnym codziennego działania, a po drugie moim celem jest, żeby poświęcić na to maksymalnie godzinę dziennie. Większość, przez większość dni poświęcam na to pół godziny dziennie, a czasami nawet mniej i zaraz wytłumaczę, jak to robię. Pierwsze narzędzie, uśmiejesz się, bo jest bardzo proste, bezpłatne i z pewnością masz je pod ręką, to jest Google Docs, dokumenty Google. Posty tekstowe przygotowuję sobie w dokumentach, tam można bardzo łatwo również wstawiać te kolorowe ikony, emotki, po to, żeby ten tekst był bardziej kolorowy, lepiej się czytał. I mam folder Google, w którym mam wszystkie posty od początku mojej działalności, czyli to jest już ponad dwa i pół roku. Nie wiem, ile ich jest, bo ich nawet nie liczę, tak szczerze, jest tam kilka folderów i tych postów jest sporo. I teraz dlaczego je trzymam? No po pierwsze mam kopię tego tekstu, więc mogę z niego skorzystać w, na kilku platformach. To bardzo ułatwia. Mam jakby to źródło, moje własne źródło pod moją kontrolą, mogę sobie zaznaczyć, skopiować i wkleić do innej platformy, na przykład LinkedIn, czy Facebook, czy Instagram, no to bardzo przyspiesza. Czy nawet tworzenie opisów do filmów na YouTube, jak mam tą treść już gdzieś napisaną, to, to to też bardzo pomaga. Natomiast Jest jeszcze jeden powód, że robię to w ten sposób. Mianowicie taki, że od czasu do czasu zaglądam do analityki mojego konta LinkedInowego i znajduję te posty, które miały dużo komentarzy, gdzie się rozwinęła ciekawa dyskusja. Czasami patrzę na takie, gdzie były wysokie zasięgi i wracam do tych postów po jakimś czasie, po miesiącu, po dwóch, po trzech. Wracam do nich po to, żeby je przeczytać jeszcze raz. Właśnie odnajduję je na moim folderze Google, czytam jeszcze raz i zastanawiam się, czy dzisiaj ten temat napisałbym inaczej, opowiedziałbym inaczej. Jeżeli tak, to biorę ten sam temat i staram się go powiedzieć inaczej, albo po prostu siadam do tego posta, robię kopię i go przeredagowuję. Nie piszę go w stu procentach od zera, ale na przykład zmieniam nagłówek, albo jak widzę, że nagłówek jest mocny, to zostawiam nagłówek, ale poprawiam go wewnątrz, staram się nadać mu lepszy ton, czy lepszą strukturę, prostszą właśnie i spowodować, żeby był bardziej zrozumiały i łatwiejszy w czytaniu, bo wtedy wiem, że więcej osób go przeczyta od początku do końca, albo w większym procencie przeczyta go więcej osób. Więc to jest, to jest moje główne super narzędzie, jeżeli chodzi o przygotowywanie publikacji tekstowych. Teraz, jeżeli chodzi o wideo, od jakiegoś czasu z dużym powodzeniem korzystam z aplikacji Descript. Aha, jeszcze zaznaczam w tym momencie, ja nie jestem sprzedawcą tych programów, nie mam linków afiliacyjnych, więc po prostu dzielę się tym, z czego sam korzystam i skoro mamy to za sobą, to mogę powiedzieć, że moją na ten moment ulubioną aplikacją do edycji wideo jest Descript. To jest aplikacja chmurowa. I dlaczego tak bardzo lubię z niej korzystać? Dlatego, że tam wgrywam nagranie wideo z telefonu lub z kamery internetowej i ten Descript błyskawicznie robi transkrypcję na tekst. Robi ją niemalże bezbłędnie. Czasami trzeba w jakichś słowach, które są nazwami własnymi, dodać wielkie litery, ale imiona, nazwiska polskie bardzo dobrze rozpoznaje. Jeżeli podajecie adres strony internetowej, na przykład swojej, w takim wideo, żeby ludzie mogli tam zajrzeć, pobrać jakieś materiały, poczytać, czy pooglądać więcej, czy z wami się skontaktować, to też bardzo dobrze sobie z tym radzi. Także poprawianie tej transkrypcji w zasadzie nie jest w ogóle potrzebne, albo jest, są to minimalne zmiany, dosłownie dodanie jakiejś kropki czy przecinka. I edycja wideo polega na tym, że edytujemy tekst. I ta sprytna maszynka przycina wideo w taki sposób, w jaki my na przykład wycinamy jakieś zdania, jakieś słowa czy jakieś akapity. I tak to skleja, że oczywiście widać taki mały przeskok między klatkami, ale tak by było w każdym programie. Natomiast możemy wyedytować wideo bez edytowania wideo.
Jest to doskonałe rozwiązanie dla osób, które dopiero zaczynają tworzenie wideo, przełamały już ten opór i tą niechęć do tego, żeby się nagrywać, nagrywają się i pytanie, no dobra, ale jak ja sobie teraz z tym poradzę? Może powinienem to wysłać do profesjonalnego montażysty. Oczywiście możesz, ale jeżeli, ja, ja zawsze patrzę w ten sposób, jeżeli to wideo będzie w moim przypadku działało, spełniało swoją rolę i będę kręcił krótkie wideo codziennie, to czy ja bym chciał wysyłać to do kogoś, kto dopiero na następny dzień albo za dwa dni, bo dopiero wtedy będzie miał czas, zmontuje mi to, odeślę i opublikuje, czy lepiej, i to była moja decyzja, nauczyć się podstawowych umiejętności edycyjnych, ale naprawdę super podstawowych, jak na przykład edytowanie tekstu, to co już umiemy robiąc posty tekstowe, i to mi wystarczy i to mi daje wystarczająco zadowalający efekt. Moim celem nie jest wyprodukować najpiękniejsze wideo na świecie i najbardziej atrakcyjne z różnymi takimi pff, przejściami i tymi rzeczami. Moim celem jest edukować moich odbiorców i dostarczać im wartościową treść, czyli taką, z której mogą skorzystać, czyli taką, dzięki której coś mogą zrobić lepiej, albo po raz pierwszy w życiu, albo czegoś się dowiedzą i dzięki temu wzbogacą swoją wiedzę i swoje działanie i może dzięki temu podejmą jakąś nową albo lepszą decyzję w swoim życiu czy biznesie. Także staram się robić to w jak najprostszy sposób i ten Descript to umożliwia, ale on ma wiele, wiele różnych funkcji, między innymi to, że niezależnie od tego, w jakim formacie jest nagrane wideo, to możesz je przeformatować do poziomego, pionowego czy kwadratu. To już są takie ustawienia przygotowane. Oczywiście może, można to zrobić w każdym formacie. Można dodać napisy właśnie z tej transkrypcji, tych template'ów, napisów jest tam bardzo wiele. Można je powiększać, zmniejszać, zmieniać kolory i dodawać różne takie te, tego typu rzeczy. Są różnego rodzaju efekty. Jest biblioteka dźwięków, jest biblioteka wideo, więc jeżeli ktoś chce zmontować reklamę albo takie przejścia, gdzie ja cały czas mówię, ale tu się pojawia nagle jakiś inny obraz, zauważyłem, że niektórzy coś takiego robią, to się chyba nazywa B-roll, ale nie jestem na sto procent pewny, to tam też jest biblioteka tego i też to można robić, czyli bardziej zaawansowana edycja też jest możliwa, natomiast ta najprostsza, mój czas poświęcony na Descript to jest yy, większość czasu to jest kiedy uploaduję wideo, potem bardzo szybko coś zmieniam, a z reguły nawet nie edytuję tego tekstu. W większości wideo staram się na tyle przygotować to, co chcę powiedzieć, żeby właśnie edycja yy, później tego, co wyprodukowałem, nie była konieczna. Poza tym, że przycinam początek, przycinam koniec, żeby nie było jakiegoś głupiego wyrazu twarzy albo, yy, albo zbyt długiej pauzy na początku czy na końcu.
I dodaję napisy. I potem pobieram to wideo już z tymi napisami. I ładowanie wideo i pobieranie wideo zajmuje najwięcej czasu. Najmniej czasu zajmuje dodawanie wideo, czyli jeżeli masz kilkuminutowe wideo, tam dwu, trzy, pięciominutowe, to prawdopodobnie cała edycja nie zajmie Ci więcej niż dziesięć piętnaście minut, łącznie z tym ładowaniem i pobieraniem. No i wtedy możemy powiedzieć, no dobra, no to jak się z tym mieszczę w godzinę dziennie? No więc mogę Ci tutaj pokazać, w jaki sposób ja się przygotowuję, żeby nagrać wideo i tak samo możesz się przygotować, żeby nagrać post. Robię sobie post-it, na nim jest nagłówek i to jest post-it na przyszły tydzień. Tutaj pod kamerą mam post-it na dzisiaj i tam jest nagłówek i trzy bullet pointy. I to jest wszystko, co jest potrzebne, żeby nagrać wideo, bo jak już wiem, o czym mówię, teraz jesteśmy na drugim bullet poincie, pierwszy to był Google Docs, drugi to jest Descript i trzeci za chwilę powiem, jaki będzie. Jak, jak już wiesz, co chcesz powiedzieć, czyli od czego zacząć, tego pierwszego zdania staram się nauczyć na pamięć, żeby w sposób taki wejść, no, dynamiczny w miarę, żeby to się zaczęło od tego, że ja wiem, co chcę powiedzieć od pierwszej sekundy i potem to już się jakoś toczy i staram się tylko zerkać na to, czy ja się trzymam tych trzech moich bullet pointów i to jest całe przygotowanie. Tutaj sięgam do szuflady. Od jakiegoś czasu robię live'y codzienne. Zrobiłem ich już piętnaście, ten jest szesnasty. Moim celem jest, moim celem jest sto, więc skończę około maja dwa tysiące dwudziestego piątego. To są te wszystkie postity, które lądują w szufladzie, które sobie przygotowywałem, żeby nagrywać live'y, ale również żeby nagrywać krótsze wideo. I teraz, podobnie jak mój folder Google, mogę zawsze wrócić do tych postitów, wziąć taki temat i po prostu opowiedzieć go na nowo. I to będzie nowy kawałek kontentu w temacie, który wiem, że interesuje moich odbiorców, czyli ciebie. A z czego to wiem? No bo przeglądam statystyki, patrzę, czy są komentarze i również potem w kontaktach już bezpośrednich bardzo często z osobami, z którymi rozmawiam, na przykład o podjęciu współpracy, to ci moi rozmówcy, czyli część z nich w przyszłości potem to moi klienci, mówią mi, co ich przyciągnęło, albo co ich zainteresowało, albo co było tym ostatnim impulsem do tego, żeby się ze mną skontaktować. Także jak widzisz, mój warsztat produkcyjny jest super prosty, nie korzystam z niczyjej pomocy, bo po prostu mi jest tak łatwiej i tak jest szybciej, też jest taniej oczywiście, to też jest jakiś tam istotny element. Trzeci bullet point, czyli moje trzecie narzędzie, również związane wideo, to jest to, z którego korzystam w tej chwili. Ono się nazywa OneStream, onestream kropka live i to jest narzędzie do streamowania w internecie, czyli do publikowania wideo na żywo. I teraz uwaga, wydaje się, myślę, wielu osobom, że publikowanie wideo na żywo, czy nagrywanie wideo na żywo jest najtrudniejsze. Otóż nie, jest najłatwiejsze i najprostsze. Jak już mamy ten post-it i wiemy, co chcemy powiedzieć i nie boimy się mówić do szklanego szkiełka, I żeby nam było łatwiej i przyjemniej, myślimy sobie, ja tak robię i, do, i ciebie też do tego zachęcam, myślę sobie o jakiejś konkretnej osobie. Patrzę w tą kamerę i mówię i mam w głowie kogoś, do kogo to mówię. I teraz w ten sposób łatwiej mi jest nawiązać kontakt z żywą, prawdziwą osobą i trochę ukierunkować to, co mówię, bo wiem, czego ta osoba potrzebuje, bo ją znam. Mówię o prawdziwej osobie, myślę o prawdziwej osobie, kogoś spośród moich klientów, znajomych, może czasami rodziny, czy takich, że tak powiem, z prywatnego życia osób, ale, ale zawsze tam jest jakaś, jakaś żywa osoba i dzięki temu łatwiej jest mi po prostu nawiązać kontakt, bo patrzenie się w to szklane kółeczko może nie ułatwia właśnie budowania kontaktu z człowiekiem. Natomiast świadomość, że po drugiej stronie tego szkiełka jest ta osoba, już tak. No i ten OneStream pozwala publikować, transmitować to wideo na żywo na kilka platform naraz i w tej chwili to nagranie pojawia się, jest <laughs> widoczne na LinkedInie, Facebooku i na YouTubie. I teraz to, co jest piękne w tego typu publikowaniu treści, to jest to, że włączamy Go Live, opowiadamy to, co mamy do opowiedzenia, kończymy tą sesję i to jest wszystko. Nic więcej nie trzeba robić. Oczywiście można na tych platformach przyciąć początek czy koniec, tak samo, już nie trzeba tego pobierać, edytować i wgrywać na nowo. YouTube, LinkedIn i wydaje mi się, że Facebook też mają takie możliwości. Ja z reguły tego nie robię. No niestety jest taki efekt, że jedna czy dwie sekundy, jak czekam, aż ten live się uruchomi, to są takie dziwne i mój wzrok gdzieś tam błądzi, bo patrzy na licznik, który mam tutaj w prawym rogu ekranu i patrzy, czy te sekundy już zaczęły lecieć, czy już na pewno jesteśmy live. Czasem się coś przytnie, więc są takie minimalne niedogodności, ale czas poświęcony na wyprodukowanie takiego kawałka treści to jest głównie ten czas tego live'a, no i te kilka minut na przygotowanie post-ita, czyli tytuł i trzy bullet pointy. Jest to bardzo proste i dla wielu osób, niektórzy z moich klientów zaczynają wchodzić w to i mówią, jest mi łatwiej mówić na żywo, niż przygotowywać wideo, opracowywać skrypt czy scenariusz, zastanawiać się, o czym powiem, w jaki sposób, bo podczas mówienia na żywo nie ma na to czasu. Po prostu trzeba wiedzieć, co się chce powiedzieć i starać się to przekazać jak najprościej, jak naj, w sposób jak najbardziej zrozumiały. No i też nie ma tutaj za specjalnie miejsca, żeby robić bardzo długie pauzy, no bo e, chyba że robimy wspólnie jakieś ćwiczenie, jest między nami interakcja. Natomiast jeżeli chodzi o live'y, to na początku to wygląda tak, że większość Twoich odbiorców obejrzy te live'y z nagrania. Więc nawet jeżeli widzisz w tych statystykach live'a czy w tych ekranach, że tutaj nie ma komentarzy albo nie ma uczestników na żywo, to nic nie szkodzi. Na początku tak jest, no po prostu ten live nie dociera do nikogo, szczególnie jeżeli ten live nie jest zapowiedziany, czyli najpierw nie ogłaszasz, nie tworzysz wydarzenia na Facebooku czy LinkedInie i mówisz tutaj tego dnia o tej godzinie będzie live, zapraszam, porozmawiamy o czymś. Można tak robić i wtedy robisz jakiś warsztat albo jakiś webinar, albo jakąś swoją prezentację, oczywiście, ale w takim codziennym ujęciu ten live służy do tego, żeby nagrać wideo. Ono trwa tyle, ile będzie trwało, ile będziesz y, transmitować. Jeżeli to będzie wartościowe i przydatne dla Twoich odbiorców, to będą to oglądać. Jeżeli będzie nudne, to zobaczysz w statystykach, że nie oglądają tego live'a zbyt długo. Także to wszystko z czasem się wypracuje. I wracając do początku tego nagrania, tego live'a i jednocześnie nagrania, zależy mi na tym, żeby pomóc Ci publikować codziennie i żeby to nie zajmowało więcej niż godzinę czasu, bo wtedy to ma sens, bo ja wiem, że masz wiele obowiązków i klientów do pracy albo innych działań, które wykonujesz w swoim biznesie. Ja staram się codziennie zaczynać od tego, że przygotowuję treść do publikacji codziennie rano. Staram się to robić od poniedziałku do piątku regularnie, czasami mi to nie wychodzi, a czasami to jest trochę później, okej, ale staram się na to znaleźć czas codziennie, dlatego że mój biznes jest tak zbudowany. Publikuję content, to powoduje, że od czasu do czasu interesują się tym jacyś ludzie, oni się ze mną kontaktują i rozmawiamy i potem y, y, pracujemy y, i jak klient i dostawca jakiejś usługi. W związku z czym bez publikowania ten mój biznes nie miałby kontynuacji, nie istniałyby te kolejne zadania i te kolejne etapy. Od tego się wszystko zaczyna. Większość moich klientów, nie wszyscy, ale większość moich klientów przychodzi dzięki temu, co publikuję w sposób organiczny. Czasami testuję różnego rodzaju reklamy i z tego też się pojawiają klienci, ale reklama nie jest moim głównym źródłem pozyskiwania klientów, tylko content organiczny. I do tego Cię zachęcam i myślę, że w przyszłym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym, nikogo, a szczególnie małych biznesów, nie będzie stać na to, żeby nie publikować w social mediach regularnie.